Cześć, witam Cię serdecznie w pierwszym odcinku technicznym z serii takiego krótkiego szkolenia, które ma na celu, jak zapewne wiesz, stworzenie aplikacji mobilnej napisanej w React Native albo Vue Native. Zobaczymy, jeszcze te-, technologii frontendowej nie wybrałem, natomiast backend będzie podstawi-, postawiony na Laravel Lumen. To jest mikroframework, podobno bardzo szybki. Ja osobiście jeszcze nigdy w nim, e, nie kodowałem, dlatego też z góry przepraszam za jakiekolwiek błędy lub motanie się w pisaniu, y, kodu Lumen'a. Dzisiaj zaczniemy właśnie od postawienia sobie aplikacji, y, która będzie podstawą naszego A P I. Zainstalujemy sobie Lumen'a, stworzymy sobie strukturę plików, zrobimy sobie gita i wstępnie skonfigurujemy Lumen'a tak, abyśmy mogli dalej pracować. No to nic, pozostaje nam zaczynać. Zaczniemy oczywiście od dokumentacji Lumen'a, gdzie mamy wszystko pięknie napisane, jak mamy to zainstalować. Naszymi wymaganiami są P H P w wersji, e, równej lub większej od siedem trzy, OpenSSL P H P Extension, e, P D O P H P Extension i M B String P H P Extension. Wszystkie zależności mój system operacyjny spełnia, ja pracuję na Linuxie. Jest to dokładnie Garuda Linux. E, jest to dystrybu-, dystrybucja bazująca na Arch Linux, nie tak jak Manjaro, która jest archopodobna. Tu jest typowy, pod spodem jest Arch Linux lub Arch, kto jak wymawia. Jeżeli znacie Laravela, no to Lumen jest podobny, aczkolwiek próbowałem w nim tak wstępnie pisać i troszeczkę jest, troszeczkę jest jednak inaczej niż w typowym Laravelu. No ale to myślę, że w miarę kodowania wszystko, wszystko w praniu nam wyjdzie. No to dobrze, żeby zainstalować Lumen'a potrzebujemy, właśnie jeśli chodzi o wymagania projektu, ja też zamieszczę w opisie pod tym filmem, potrzebujemy kompozera, żeby zainstalować Lumen'a i żeby dociągać zależności, które będą nam potrzebne. E, Ja jeszcze na potrzeby tego projektu będę używał Postmana. Postman jest to aplikacja do wysyłania zapytań H T T P. Możecie użyć jakiejkolwiek innej aplikacji, e, do wysyłania zapytań, możecie użyć pluginu do swojego I D E, kto jak woli. Ja będę używał Postmana. Jeśli chodzi o dalsze wymagania, to na chwilę obecną chyba to jest wszystko. Jeżeli pracujecie na Windowsie, a chcielibyście wykonać to samo co ja, bo repozytorium, repozytorium wam udostępnię, ale myślę, że zrobimy to dopiero, e, pod koniec całej serii. Oczywiście wy to wideo oglądacie troszeczkę z opóźnieniem, ponieważ nie zamierzam publikować, dopóki nie skończę przynajmniej backendu, ale zobaczymy, jak to dalej będzie. Nie jestem w ogóle frontendowcem, backend lubię, e, backend lubię, chociaż cały czas się uczę pisania w Laravelu, ale backend lubię i backend bardziej rozumiem, Frameworki javascriptowe są dla mnie utrapieniem, można powiedzieć. Ja kiedyś stawiałem jeden projekt w Angularze, gdzie Laravel był na backendzie, no ale było to dla mnie dosyć y, uciążliwe. Zobaczymy, jak będzie teraz. Skaczemy na głęboką wodę. No dobra, to zaczynamy. Przechodzimy do konsoli. Ja w tym, w tym przypadku przechodzę sobie do katalogu z moimi projektami. Projekty programowanie. Mkdir, czyli make dir. I dobra, i teraz tak. Katalog nazwę sobie Shopping List Project. Przejdę do niego teraz. Jestem w katalogu, który jest pusty. L S listuje nam katalog. Jest to katalog pusty. Po pierwsze, utworzymy sobie w nim repozytorium Gita. Ok, mamy puste repozytorium w tym katalogu. A następnie zainstalujemy sobie, też od razu przejdziemy sobie na gałąź nową, Git, na developa, tak, żeby nie będziemy, nie, nie będziemy pracować na masterze, czy tam na mainie. Będziemy pracować na gałęzi, która nazywa się develop, a później wszystkie pozytywne zmiany będziemy po prostu merge'ować do maina. Ok. Wklejamy komendę. Na Linuxie w terminalu jest to control shift V, jakby komuś nie działało. Zmieniamy tylko nazwę. Ja sobie nazwę przygotowałem jako shopping list A P I. Mam przygotowany plik gitignore, żeby ignorować w gicie ważne pliki. Shopping app A P I. O, widzisz. Shopping app A P I. No to tu jest błąd. App i tu ma być na list. To jest plik gitignore. Od razu sobie skopiuję jego zawartość. On będzie po prostu ignorował w katalogu shopping list A P I, który teraz utworzymy. Będzie ignorował najważniejsze rzeczy, czyli enva, no i inne pozostałe rzeczy, które w gicie nie powinny się na chwilę obecną znaleźć. Lecimy. W tym momencie mamy zainstalowanego yy, Lumen'a, czyli podstawę naszego A P I. Ok, stworzymy sobie jeszcze ten pliczek gitignore. Tak, w katalogu głównym. Wkleimy sobie zawartość tego. Jeśli ktoś nie zna nano, no to wklejam tak samo jak w terminalu, czyli control shift V. Żeby wyjść, to jest control X. Teraz potwierdzamy zmiany. On zapyta, do jakiego pliku. Potwierdzamy, że do tego. I teraz sobie sprawdzimy, co mamy tutaj. Mamy tutaj folder gita, mamy gitignora i mamy to nasze A P I. Teraz do tego, do przełącznika do L S, czyli do lists, dodałem przełącznik A L, żeby widzieć również pliki ukryte. Bo gdybym zrobił samo L S, A faktycznie też pokazuje. Ok. Mój błąd w takim razie. Dobra. Clear. Przechodzimy sobie teraz do naszego A P I. Jesteśmy w katalogu z Lumenem. Możemy od razu odpalić sobie nasze I D E, żeby Wam lepiej zobrazować to, co się dzieje, chociaż na chwilę obecną nie będzie się wiele działo. My sobie tylko skonfigurujemy i dorzucimy sobie jeden pakiecik. No to dobra, niech będzie, otworzę sobie jeszcze nowe okno. Powiększę Wam, żebyście widzieli. P H P Storm. Kropeczką na końcu pozwoli nam odpalić I D E w tym właśnie folderze. Włączyłem plugin Laravela. Readme jest nam niepotrzebne. Ok, tak wygląda struktura naszych plików. Co potrzebujemy zrobić najpierw? Nie potrzebujemy. Yy, nie potrzebuję. Czemu jest P H P pięć sześć? Nie powinno być. siedem trzy powinno być minimum. Bo takie, takie są wymagania w kompozerze. Przecież tak, P H P siedem trzy lub osiem zero. Widocznie nie zaciągnęły się jeszcze ustawienia z kompozera. No dobra. Na razie nie będziemy zmieniać żadnych ustawień deskrypcji. I teraz potrzebujemy wejść tutaj. Jeżeli znacie Laravela, to wiecie, że P H P Artisan Serve pozwala nam zaserwować e, aplikację, czyli utworzyć wirtualny serwer. Tutaj, żeby to zrobić, potrzebujemy komendę P H P minus s localhost osiem tysięcy minus t public. Jest to serwer P H P-owy, budowany w P H P. Ale ok, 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 ok. Na początek, żeby skonfigurować sobie to, co będzie nam potrzebne, przechodzimy do folderu Bootstrap app. Tutaj potrzebujemy odkomentować te dwie linie, czyli włączamy teraz fasady i włączamy Eloquenta. Eloquent to jest O R M dla Laravela, bardzo ułatwia pracę i będziemy z niego korzystać. A fasady, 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 with, nie, with facades, tu, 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 tu. Fasady są po prostu takie interfejsy dla głównych funkcji, z których możemy korzystać, na przykład wpisując, jeżeli chcemy na przykład skorzystać z walidatora, to nie musimy podawać całego adresu, podajemy tylko validator, dwukropek, dwukropek i wtedy mamy dostęp do tej fasady. Tak samo z auth, żeby sprawdzić, czy ktoś jest zalogowany, nie musimy wywoływać całej fasady, całego adresu, tylko wtedy wpisujemy auth, dwukropek, dwukropek i mamy dostęp do mechanizmu uwierzytelniania. Ok, czyli mamy włączonego Eloquenta, mamy włączone fasady.
Będziemy korzystać z autentykacji, dlatego włączymy sobie tego middleware'a i włączymy sobie wszystkie service providery, tak? A chociaż bez eventu, dobra. O eventów na razie nie będziemy obsługiwać. Więc tylko App Service Provider. To jest, to jest przyszłościowe rozwiązanie, jeżeli będziemy rejestrować e, jakieś rzeczy w tym providerze, natomiast Auth Service Provider będzie użyty już od chyba następnego odcinka, jak się nie mylę, bo zrobimy sobie autentykację użytkownika. I mamy tutaj wszystko. Zapisujemy. Jeżeli znacie Laravela, kurde, nie wiem, jak powiększyć czcionkę w terminalu. Mm. Dobra, to zrobimy to w normalnym terminalu w takim razie. Jeżeli znacie Laravela, to znacie takie polecenie jak, znaczy znacie polecenia z listy artisanowej. Jak widzicie, na przykład, żeby utworzyć model, tutaj nie mamy takiej możliwości. Możemy utworzyć tylko migrację lub bądź seedera. Nie możemy utworzyć factory, factory, nie możemy utworzyć modelu, kontrolera, et cetera, et cetera. Dlatego potrzebujemy doinstalować sobie paczuchę Lumen Generator. Ctrl Shift V, przypominam. Zainstalowało się i rejestrujemy to jeszcze w pliczku, który już zna. Nie, nie potrzebuję Postmana, tylko P H P Storma. W tym pliczku to był service provider. Tak, to jest service provider. Więc rejestrujemy go sobie gdzieś tutaj pod spodem. OK. I teraz powinniśmy mieć już dostęp do większej ilości poleceń. Tak, teraz widzicie, mamy make, możemy utworzyć wszystko: controller, event exception, factory, job, listener, mail, middleware, migration, model, notification, pipe policy i tak dalej, i tak dalej. Możemy utworzyć wszystko to, co możemy utworzyć w Laravelu, czyli wszystko to, co będzie nam na dobrą sprawę potrzebne. Bo łatwiej jest napisać P H P Artisan Make Controller niż pisać controller cały od podstaw z importami, namespace'em i tak dalej. Zamkniemy sobie ten terminal. Ok, myślę, że na chwilę obecną mamy skonfigurowaną aplikację tak, jak powinna ona być skonfigurowana. Zobaczymy, co się stanie, jak my ją sobie odpalimy. Tutaj P H P minus S localhost i public. Zobaczymy, co się teraz stanie. Czy w ogóle, bo nie sprawdzałem ją przez weba, ale myślę, że zadziała. Działa. Wróciło nam wersję Lumena i wersję larwy, na której ten Lumen stoi. Ok, zrobimy sobie jeszcze jedną, żeby mi się przypomniało.
Tak, localhost, P H P MyAdmin. Jest to zarządzanie bazą danych, jest dostępne pod Windowsem. Jeżeli korzystacie z XAMPPa, to na pewno tam jest. Ja korzystam z Linuxa. OK. Ja zawsze robię w ten sposób, że dla każdej aplikacji testowej tworzę po prostu nowego użytkownika. Zaznaczam utwórz bazę danych z taką samą nazwą i przyznaj wszystkie uprawnienia, czy ten użytkownik będzie miał dostęp do bazy danych o takiej samej nazwie jak użytkownik, ale nie będzie dostęp do niczego innego. No, dzięki temu ktoś nawet jeżeli pozna hasło tego użytkownika i nazwę, będzie mógł zarządzać tylko i wyłącznie tą tabelą, tą bazą danych, znaczy się nie tą tabelą, tą bazą danych, ale jeżeli to baza danych tylko i wyłącznie deweloperska, to raczej niczego mi to nie zepsuje. Nazwijmy go prostacko, po prostu shopping list. Kopiuję to sobie. Localhost, hasło daję shopping list, wklejam to dwa razy, utwórz taką samą bazę danych, OK. Zapisz. Chociaż niepotrzebnie kliknąłem zapisz. Nie lubię spamiętywać tych fejkowych haseł w przeglądarce, bo potem jak się loguję do MySQL-a, to są z tego tylko i wyłącznie problemy. I OK. I teraz sobie skonfigur-, skonfigurujemy sobie bazę danych jeszcze w pliku env. Jak widzicie, mamy tutaj połączenie do bazy danych, jest to baza MySQL na localhoście na porcie trzy trzy zero sześć i tutaj mamy nazwę bazy danych, czyli shopping list, username mamy shopping list and password mamy shopping list. Zapisujemy, zamykamy plik. I w ten oto sposób mamy skonfigurowaną w pełni aplikację lumenową. Nasz lumen działa. Tutaj serwer jest zaserwowany, ja go tylko zabiję. Tak, nasza aplikacja działa, więc pozostaje nam tylko skomitować wszystkich zmian. Przejdziemy sobie w górę. Ja pisałem dwukropek, ponieważ mam taki alias ustawiony, ale w normalnym, jeżeli ktoś nie ma aliasów, ma czysty terminal, to jest C D, czyli Change Directory i po spacji wpisujemy dwie kropeczki, żeby przejść do katalogu wyżej. Teraz jestem w katalogu głównym. No i teraz sobie robię git add kropka, czyli dodaj wszystkie pliki, and, niech będzie and, dwa razy and, git commit, to jest druga komenda, po prostu w jednej linii wpisuję dwie komendy. Initial commit, może tutaj zmienimy na OK. I w ten oto sposób dodaliśmy wszystkie pliki potrzebne do naszego gita. Sprawdzimy sobie git status na gałęzi develop, nic do złożenia, drzewo robocze czyste, czyli wszystko mamy zakomitowane. OK.
To w takim razie widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie myślę, że zrobimy sobie autentykację i sprawdzimy sobie połączenie z bazą danych za pomocą Postmana, czy to już, na, to już przy autentykacji, czy działa nam re-, rejestracja użytkowników oraz czy potrafimy się zalogować, czy potrafimy pobrać użytkownika i tak dalej i tak dalej. Dobra, to do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.